Błogosławieństwo miało na celu ustrzeżenie kierowców przed wszelkimi nieszczęściami. Wszystko jednak zależy od naszej mądrości za kierownicą.
Król Salomon poprosił o mądrość Pana Boga i taką mądrość też Pan Bóg daje. Ale błogosławieństwo to też i mądrość zasiadania za kółkiem. Łatwo jest może zasiąść za kierownicą, ale kiedy człowiek nie myśli, co robi, tego mamy owoce. Słyszymy po każdym weekendzie podsumowanie, a najbardziej to te, które są tragiczne. Dlatego też i Kościół modli się za kierowców, aby z roztropnością siadali i kierowali tym pojazdem.
Kilkudziesięciu kierowców z całego miasta zdecydowało się na tą dodatkową ochronę, gdyż nawet współczesne nowinki techniczne nie zapewniają nam pełni bezpieczeństwa.
Jestem człowiekiem wierzącym, a jeżeli wierzę, no to znaczy, że trzeba dopełniać wszelkich tych formalności, jakie są przypisane temu. Po to tu właśnie przyjechałem, żeby mieć tą ochronę z wyższych sfer.
Każdego roku właściwie zawsze święcę swój samochód. Także wszystko jest ekstra, super.
Od czasu wynalezienia samochodu blisko 100 lat temu w wypadkach zginęło około 30 milionów ludzi na całym świecie. Każdego dnia na polskich drogach ginie średnio 15 osób, a 160 zostaje rannych. Błogosławieństwo to dodatkowa ochrona, lecz nic nie zastąpi zdrowego rozsądku.
Ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych pojazdów, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie dojechali do wyznaczonego celu. Niech te pojazdy będą błogosławione dla Twojej chwały i dla pożytku ludzkiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.